Witajcie kochani. Witam Was serdecznie na czytaniu na wgląd na 2022 rok dla wszystkich znaków zodiaku. To będzie czytanie takie bardzo skondensowane, to znaczy sprawdzimy sobie na pewno energię ogólną, która będzie nam najczęściej towarzyszyć w tym nowym roku. Sprawdzimy sobie, jakiego przewodnika będziemy mieli na ten czas i co on nam doradza, czym się opiekuje, na co zwraca naszą uwagę. Wyciągniemy sobie jedną kartę z wyroczni, żeby też sprawdzić, jaka duchowość, jaka atmosfera będzie panowała w tym naszym nowym roku. Wyciągniemy sobie jedną kartę afirmacyjną, taką, która nas będzie też taką wskazówką albo no, afirmacją, tak, na ten nowy rok. I z kart tarota sprawdzimy sobie jeszcze pierwsze półrocze i drugie półrocze, tak? Jaka będzie energia ogólna na pierwsze półrocze i na drugie półrocze. Witam skorpionki kochane. Spójrzmy, co tam dla Was w nowym roku 2022 się szykuje, jakież to energie będą Wam tutaj towarzyszyć. <clears throat> Na co zwrócić uwagę, na co uważać, a z czym się skonfrontować. I proszę, co my tu mamy? 7 mieczy. Niestandardowe myślenie, kochani. Niestandardowe sposoby załatwiania spraw, które do tej pory robiliście zawsze po swojemu i w ten sam sposób, tak? Tu jest innowacja myślenia. Oprócz tego, że ta karta w ogóle mówi o manipulacji, o okolicznościach takich zbyt nieczystych, niejasnych, to jednak, jeżeli jest to energia przewodnia, to mówi nam o nieszablonowości, tak? O niestandardowym sposobie myślenia, o innowacjach, o przemilczeniach pewnych spraw, trzymaniu ich dla siebie, nie chwaleniu się tym na zewnątrz, Wzmożyć czujność, tak? Rozglądać się dookoła. Okej, dobra, to zobaczmy, na co w takim razie uważać <laughs> przy tych energiach. No właśnie, nie prosto z mostu, kochane skorpiony. Nie kawę na ławę, tak? Królowa Mieczy po prostu nie liczy się z konsekwencjami. Ona mówi prosto z serca i co na sercu, to na języku. Jej wyroki bywają okrutne, chłodne, ale prawdziwe, tak? Czyli tu w tym momencie ewidentnie mamy prośbę, trzymajcie język na wodzy, tak? Nie zdradzajcie się ze swoim systemem, sposobem myślenia, załatwianiem spraw. Nie kawa na ławę. Dobra. Okej, to w takim razie na czym się tu skupić i co tutaj jest radą? Otwarte serce, kochani. Otwarte serce. Czyli przy tym wszystkim, czyli nie kierujemy się, kochani, umysłem, tak? Nie kierujemy się schematem myślenia. Królowa jest bardzo inteligentna i ona jest szybka w decyzjach, szybko kojarzy fakty, szybko odcina to, co jest niepotrzebne i bardzo mocno chroni swoje serce przed zranieniem. Ona jest doświadczona, ona już ma za sobą pewne rzeczy. I tu dla Was jest prośba, żeby nie kierować się właśnie intelektem, tak? Tylko sercem. Otwarte serce, szczerość, hojność, dobroduszność, uczciwość, fantazja, szarmanckość. To jest dla Was drogą, sposobem na spełnienie Waszych pragnień w jakiejkolwiek dziedzinie. Nie paplamy, nie gadamy, działamy nieszablonowo, myślimy niestandardowo, nie opieramy się tylko na intelekcie i na szybkich takich wyrokach ferowanych intelektem, ale otwórzmy serce. Dobrze. A co mamy pod spodem? Dlaczego mamy to serce otworzyć? No dobra, kierować się swoją własną mądrością. Medytować, skupić się. A przede wszystkim, kochani moi, przebaczyć to, co w przeszłości było niefajne. Może wy byliście niefajni, może też przy okazji wam robiono niefajnie. I jest ogromna potrzeba wyczyszczenia tej karmy, tak? Wybaczyć to znaczy otworzyć sobie drogę szeroko i głęboko I powstanie z popiołów, tak jakby Feniks z popiołów się odrodzi, tak? Z przeszłości. Zostawiamy przeszłość za sobą, zamykamy ją, przebaczamy sobie, wybaczamy z mądrością, wiedzą, którą posiadamy, ze skupieniem. To ma nas uzdrowić, kochani. To ma nam przynieść rekonwalescencję w sytuacji, w jakiej ten rok nas zastanie. Dlatego jest potrzeba tego serca, bo o to się pytałam. Dobra. Spójrzmy w takim razie pierwsza połowa roku. Paź buław. 4 buławy. I głupiec. Ale piękne, kolorowe są te karty tutaj na pierwszą połowę roku. Kochani, ekspansja nowych terenów, nowych kreacji, nowych pomysłów, nowych ludzi, nowego środowiska, stworzenie może nowego domu, tak? Stworzenie nowego domu, nowego mieszkania, może wyjazd, może kupno nowego domu i kompletnie nowa, to będzie kompletnie nowe rozdanie dla Was w tym roku, 2022. Coś, czego do tej pory jeszcze nie doświadczaliście, tak? Jak gdyby nowy cykl, nowy etap w Waszym życiu. Pięknie się zapowiada, naprawdę. Dobrze, to zobaczmy w takim razie jeszcze, co mamy pod spodem. To Wam przyniesie oczywiście, zobaczcie, piękne karty. To Wam przyniesie, pierwsza połowa roku przyniesie Wam, no, creme de la creme, spijanie śmietanki po prostu, tak? 9 kielichów to jest spełnienie marzeń, o czymkolwiek sobie, będzie się Wam układało po prostu satynowo, jedwabnie. Nie będzie sprawy, której nie moglibyście załatwić, nie będzie osoby, która by Wam nie chciała pomóc, nie będzie rzeczy, o której byście nie pomyśleli, że bardzo fajnie by było, żeby tak się stało, czy tak spełniło i to się natychmiast dzieje, jak za pstryczkiem. Do tego jeszcze jest moc, wiedza, siła, wzrastanie sił witalnych, uzdrowienie pewnych sytuacji z przeszłości. Naprawdę przepiękna jest ten pierwsza część, tak? Pięknie się zapowiada. Dobrze, to zobaczmy jeszcze druga część roku. Druga połóweczka. Mamy twórczość. Mamy zranione serducho. I mamy przeciążenie. Za dużo, kochani, weźmiecie na swoje barki pod koniec. Już będziecie ledwo dyszeć.
I teraz tak, albo w waszym życiu może się pojawić ktoś złotousty, kto będzie wam opowiadał niestworzone historie o sobie, co on nie umie, co on nie potrafi, co on nie... I niestety okaże się to nietrafione, tak? Zawiedzie wasze zaufanie, zawiedzie wasze uczucia. I poczujecie się po prostu, że znowu wzięliście na swoje barki coś, co w ogóle się nie sprawdza, że tak powiem. To już było, te karty to nie, muszę potasować. Dopowiemy sobie jeszcze, kochani, do tych trzech mieczy. O co chodzi z tymi trzema mieczami? Tu was pociągnie coś bardzo kuszącego, coś wiążącego, coś poświęcicie tutaj. I to doprowadzi do waszej wewnętrznego wzrostu i waszej przemiany. Dobra, kochani, no ta lekcja jest ewidentnie dla was. Ona jest po to, żebyście wzrastali, żebyście przeobrazili się, no, z kokona w motyla. Bolesny kuksaniec, kochani, tutaj będzie ewidentnie, ale on jest konieczny, niezbędny. Tutaj będzie naprawdę wykrzesanie z siebie energii, po prostu zachowanie siebie przy życiu. Karta Trzech Mieczy mówi też o tym, że ta lekcja jest dla Was niezbędna, tak? Musicie wyciągnąć z niej odpowiednie wnioski, przyjąć tę lekcję, rozliczyć się z nią i odesłać ją do przeszłości. Nie trzymać tego w sercu, nie przeciążać siebie tymi myślami albo działaniami, żeby temu przeciwdziałać, tak? Ta karta też mówi o tym, Trzech Mieczy, że to, co się tu wydarzy w tej drugiej części, tak mi kieruje tutaj wzrok na te siedem mieczy. Tu jest jakiś, wiecie co, no i ten magik, i te siedem mieczy jest jakąś formą manipulacji, kłamstwa, nieprawdy, oszustwa. Trudno mi tylko powiedzieć, czy to dotyczy Was, kochani, ewidentnie Waszej osoby. Tak jak gdyby to, co się tu wydarzyło, jest konsekwencją tego wyższego poziomu tutaj, tak? Pięknie się tutaj pierwsze półrocze ułoży, a potem w drugim półroczu będziecie kombinować. Będziecie kombinować i zapłacicie za to karę.
Należy wam się to, jak nic. To jest zapłata, no macie diabła. Musicie zapłacić za to, coś się tutaj nawykręcali. Poświęcić coś, co jest dla was święte, w imię tego, żeby przetransformować swoje wnętrze, swoją duszę i żeby wzrosnąć po tej lekcji wyżej. No dobra, no. Skoro tak trzeba, taka wola nieba. Krzywda wam się wielka nie stanie, no tyle tylko, że naprawdę pójdziecie wyżej o level do następnego roku, kochani. <laughs> Dobra. Jaką macie tutaj wróżkę? Humara. Web of a life, of all life, czyli sieć, która oplata, informacyjna, duchowa, która oplata nasze istnienie. Połączenie ze źródłem. 35, ósemka, no tak. Akurat mi się otworzyło na tą chmarę. Tu chyba. 35. Humara. Ochrona i protekcja Twojego prawdziwego ja. Dziecka wszechświata połączonego ze wszystkim, co było, jest i będzie. Sieć, eter, pole informacyjne. To ta właśnie wróżka, czy ta energia decyduje, co zrekonstruować, naprawić, a co odpuścić. Wyjście poza standardowe wierzenia. No tak, no to jest to myślenie, wierzenie. Wyjście poza standardowe wierzenia i schematy. Astralne podróże. Bardzo duchowa karta, słuchajcie, bardzo duchowa energia. Myślę, że ta lekcja tutaj Wam właśnie objawi to, że jesteśmy połączeni po prostu ze wszechświatem, że nasze myśli kreują rzeczywistość, że nasze słowa mają moc, nasze słowa mają moc. Uważać na słowa, tak? Nie szafować nimi. No.
To jest też zapoczątkowanie pracy w grupie, ta karta zapowiada, w nowej grupie prawdopodobnie. Znalezienie nowej rodziny, tu mamy. Zrozumienie pewnych połączeń, ustanowienie nowych, znaczących przyjaźni, znajomości i nauka o ludzkim bycie po prostu. No, duży szacunek dla drugiego człowieka, dla jego słabości, dla jego, w ogóle dla jego istnienia. Bardzo tu duchowo, zapowiało duchowością <laughs> bardzo. No ale tutaj nie ma się co dziwić, Skorpion, wodny znak, duża, duża wrażliwość, duża intuicja, duże skupienie też na duchowości. Także ta druga część roku na pewno będzie bardzo, bardzo bogata w te klimaty. Dobrze, zobaczmy jeszcze, jaki przewodnik duchowy dla Was będzie w tym roku przyświecał, na co chcę zwrócić Waszą uwagę. Biznes, Wenus, wow, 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 52. No zobaczmy. Biznes. Cóż to za biznesy Skorpion ma zamiar zrobić? <laughs> Pieniądz, korzyści, pertraktacje, negocjacje. No właśnie, to by było, wiecie co, tutaj właśnie w tej drugiej części. Tu są pertraktacje, negocjacje i tu jest bardzo, też w karcie diabła, jeżeli byśmy rozmawiali o finansach, to jest taki strzał, złoty strzał materialny. No zobaczmy, jak to się tam ułoży. Wenus, bogini obfitości, powodzenia i nieskończonej miłości, rozkoszuje się prowadzeniem cię w sprawach związanych z interesami i zarabianiem pieniędzy. Jako bogini miłości i związków zapewnia, że u podstaw wszelkiego sukcesu w interesach znajdują się dobre relacje międzyludzkie, oparte na wzajemnym zaufaniu. Wskazuje Ci nowe sposoby oddziaływania miłością, żeby tworzyć możliwie najkorzystniejsze relacje partnerskie w biznesie. To jest to, kochani. Nie rozum, nie głowa, tylko serce otwarte, tak? Okej.
Pragnie, byś nie napotykając na żaden opór, trafił do jej ogrodu ziemskiej obfitości i nauczył się sztuki kreowania powodzenia i sukcesu. Przy jej pomocy znajdziesz to, co naprawdę kochasz w sferze zawodowej i na nowo docenisz tych, z którymi pracujesz. Takie podejście do interesów, dzięki któremu wszyscy są wygrani, wzmocni Twoje wysiłki i wkrótce poczujesz, że doświadczasz łaski, odnosząc sukcesy na planie materialnym. Skoro Wenus jest Twoim boskim mentorem, zostaniesz zaprowadzony we właściwe miejsce, we właściwym czasie, a także pobłogosławiony odpowiednimi pomysłami, dzięki którym uzyskasz wynik korzystny dla wszystkich. Niech Twoje serce będzie tak hojne, jak to możliwe w Twojej pracy i potraktuj to jako sztukę, której dziełami się rozkoszujesz. Miej się na baczności, żeby nie popaść w zachłanność i nie pozwól, by pochłonął Cię materializm. No to kochani, tu mamy to. To jest ta zachłanność, to jest ten materializm, to jest zbyt duże przywiązanie do materii też. I tu musicie uważać, dlatego że tutaj mamy właśnie te trzy miecze, które mogą zniweczyć jakiś fantastyczny projekt, fantastyczny plan. Dlatego tutaj jest ta karta główna jest działaj innymi schematami, tak? Otwieraj serce, działaj z serca, nie kombinuj. Przesłanie Wenus brzmi: biznes to sztuka, którą możesz opanować, jeśli będziesz pracował całym sercem i z miłością. No tak, no dlatego tu macie na to szczególnie zwrócić uwagę, kochane skorpiony. Tak? Swoją pracę wykonujcie z miłością, z pasją. Ludzi, z którymi pracujecie, obdarzajcie otwartym sercem, nie podejrzliwością, nie kombinowaniem trikami, nie czarowaniem, magikowaniem, bo to zostanie zauważone. To zostanie zauważone i zostanie napiętnowane. Tak? No dobra, to zobaczmy jeszcze, jaką afirmację dla Was mamy na ten czas. Odpuść. Nie ma potrzeby, byś dłużej niosła ciężary swojej przeszłości. Przeszłość to zbyt ciężkie bagaże, aby nieść je w swojej podróży życia. Wyciągnij wnioski, przepracuj lekcje, przebacz, odpuść i z lekkim sercem ruszaj w nową, lepszą przyszłość. To dotyczy tak początku roku, ale też szczególnie tutaj na końcu, tak? Odpuść sobie to.
Odpuść, nie ma potrzeby, byś dłużej niosła ciężary swojej przeszłości. To też są echa przeszłości, kochani. To są niezałatwione sprawy z przeszłości, zranienia, które ciągniecie za sobą i przez pryzmat tych przykrych właśnie wspomnień tego zranienia zamykacie sobie drogę do wzrostu, tak? No okej, bardzo to jest tak dla Was z dużą przestrogą i z dużym... No, M przez duże, miłość przez duże M ma Was prowadzić przez ten rok 2022. Kochane skorpionki, życzę Wam tej miłości, tego otwarcia serca i tego wspaniałego biznesu i sztuki z całego serca. Wszystkiego dobrego w nowym 2022 roku i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa!